Cześć, ja nazywam się Łukasz. Jak to było napisane w książce Bandlera, zajmij się czymś, albo to twój umysł zajmie się tobą. I to będzie cytat do tematu głównego. Najpierw powinniśmy zastanowić się nad tym, jak w ogóle działa umysł. jeden. Działa on nieprzerwanie i nie posiada on żadnego przycisku włącz, wyłącz, tak żebyśmy mogli przestać z niego korzystać. dwa. Możemy z niego korzystać albo w świadomy sposób, albo pozostawić go na autopilocie. W drugim przypadku nasze myśli generują się w głowie automatycznie, co nazywam aktywnością mentalną. Jest to zbiór wszystkich myśli, które zostały utworzone w naszej głowie, bez interpretacji naszej świadomości. trzy. Aktywność mentalna podąża za tym, co myślimy świadomie. Jednak w ostatnich latach to się zmienia i większość społeczeństwa zaczyna świadomie skupiać się na tym, co kreuje nasza aktywność mentalna. Co jest błędem, ponieważ doprowadza to do depresji czy innych negatywnych emocji oraz związane z tymi myśli. Aby prawidłowo korzystać z naszej aktywności mentalnej, musimy pracować nad zmianą skupienia. Nie skupiajmy się na tym, co wytwarza nasz umysł, tylko dlatego, że o czymkolwiek myśli. Skupiajmy się raczej na tym, co chcemy myśleć lub na tym, co chcemy robić właściwie. I tu taka scenka z przykładem.
Hmm, bardzo ładna dziewczyna. Chciałbym do niej zagadać. No ale ona przecież mnie wyśmieje, kurde. Zrobi siebie jedynie tylko bałwana. Hmm, bardzo ładna dziewczyna. W sumie dlaczego by do niej nie zagadać? Hmm, ale ona przecież... Nie, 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 nie. <laughs> Mogę się przecież przy tym świetnie bawić. Więc zagadam. Tak, zagadam.
Taka zmiana skupienia przyniesie nam wiele dobrego, chociaż nie zawsze potrafimy poradzić sobie z tak prostą zmianą skupienia, ponieważ bywają sytuacje, w których jest bardzo dużo emocji, których nie potrafimy kontrolować, ponieważ pojawiają się te emocje i wszystko, co wewnątrz nas jest, zostaje zniszczone, a myśli same zaczynają się generować. W tym przypadku polecałbym ćwiczyć po prostu medytację, która jest skuteczna. Oczywiście <laughs> nie od razu, po kilku treningach dopiero zaczyna przynosić jakieś efekty. No może niektórzy mają już po pierwszej próbie, ale gdy nam się to uda, będziemy zdumieni, ile rzeczy w stanie jesteśmy robić, których wcześniej byśmy zrezygnowali. I przechodząc do cytatu z początku. Zacznijmy to my wpływać na nasz umysł, bo inaczej umysł wpłynie na nas. Dzięki za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. To pierwszy odcinek na tym kanale. Jeżeli masz jakieś pytania lub chciałbyś opisać jakieś własne przykłady, w których pokonałeś własny umysł, w których zmieniłeś stan skupienia, to napisz na dole w komentarzach. Czekam na wieści. Zachęcam Was również do odwiedzenia mojej strony.
Tutaj oraz lajkujcie i subskrybujcie kanał, po to, aby treść trafiła do większej ilości osób. Tak więc dzięki wielkie za obejrzenie, do usłyszenia niebawem.